Po prostu wnioskuję.
Mateusz Kaniowski, ze mną Jaś Kapela, witam serdecznie.
Witam.
Jestem ciekawy, co skłoniło cię do pojedynków M M A, ponieważ mam taką swoją własną teorię, że ty chyba chcesz się odbić po tym całym hejcie, który dostałeś po występach w internecie, chociażby w kanale sportowym.
Tak, jest to dosyć słuszna teoria, ale w sumie od dawna chciałem komuś wpierdolić, tak na jakichś takich zasadach kulturalnych, no bo nie jestem za przemocą, jestem przeciwko przemocy, ale przemoc jest nieodłączną częścią naszego życia.
Okej. Ale ja mam wrażenie, że ty bardzo, ale to bardzo chciałeś... E, przesuń się troszeczkę w tą stronę. Ja miałem wrażenie, że ty bardzo, ale to bardzo chciałeś walki zaraz po tym występie. Czy to jest...
Nie, to ja nie chciałem, to internet chciał, to internet wymyślił, e, były memy z Aleksandrem Jabłonowskim.
No słuchaj, ja widziałem twoje, albo to były tweety, albo jakiś post na Instagramie, ty sam chciałeś tego, no bez przesady.
Tak, ja też tego chciałem, ale to internet wymyślił. Ja po prostu podążyłem trochę za tym, czego ludzie ode mnie chcą, ale tak, chcę się bić, chcę, chcę kurwa komuś wpierdolić.
A czy to nie był pociąg do pieniędzy?
<laughs> No, muszę dom ocieplić, mam dużo wydatków na aktywizm, samochód trzeba było kupić dla blokady jednej, tam na granicy ludzie potrzebują ciuchów i... Więc oczywiście będę przekazywał część dochodów na cele e, aktywistyczne. Ale pieniądze nie są dla mnie najważniejsze, mam z czego żyć, mam gdzie mieszkać.
No, odniosłem inne wrażenie, widząc niektóre fragmenty twojej rozmowy.
Której?
W kanale.
Nie, no uważam, że ludziom się należy wynagrodzenie za ich pracę, no sorry, ale ten odcinek obejrzało pięć milionów ludzi, Krzysztof Stanowski zarobił na tym przynajmniej sto tysięcy złotych i fakt, że nie chce płacić gościom.
No, nie do końca znasz jednak stawkę na YouTubie.
No kurwa, nie aż tyle, no.
Sam się chwalił, że po miesiącu wyświetleń zarobił dwadzieścia sześć tysięcy, plus reklamodawcy, którzy płacą mu za każdy odcinek. Myślę, że to naprawdę było ze sto tysięcy, co zarobił, zarobił na odcinku ze mną, więc fakt, że nie chce się tym dzielić, jest po prostu, no jest wyzyskiem.
Okej. Czyli w takim razie my też powinniśmy ci płacić za wywiady, czy ty jednak jesteś tu w pracy?
No ten wywiad trwa trzy minuty i zaraz się skończy, więc to mogę, ale jeśli idę na dwie godziny tłumaczyć o czymś i po prostu staję się siódmym najczęściej oglądanym wywiadem na YouTubie, wywiadem, programem na YouTubie w Polsce, no to wydaje mi się, że
Wydaje mi się, że on kurwa nie rozumie niektórych rzeczy, no. A to nie jest tak, że ogólnie jak jesteś aktywistą, to idziesz i na przykład mówisz o rzeczach dla ciebie ważnych i cieszysz się, że jak najwięcej osób usłyszało yy, o tym, co chciałeś powiedzieć. Wiecie, na przykład idzie polityk i zamiast powiedzieć, oj kurwa, zarobiłeś, panie T V N, bo byłem w programie, a ty puszczałeś reklamy, tylko że no im więcej osób to zobaczy, tym więcej osób może się z twoim programem wyborczym zapoznać. Wiecie, o co chodzi, nie?
To albo jesteś aktywistą, albo jesteś biznesmenem.
Prowadzący mógłby trochę za to
A poza tym, gdyby był mądry, to by to spieniężył w inny sposób. Jeśli pięć tysięcy osób, znaczy pięć milionów osób wie, yy, jak Jaś Kapela wygląda, to gdyby mówił tam kurwa mądre rzeczy i takie, za które ktoś chce zapłacić, to na pewno by znalazł się jakiś sponsor.
zapłacić. No. Nie, nie rozumiem tego braku solidarności. Była rozmowa z Kubą Wojewódzkim, kiedy Kuba Wojewódzki mówił, że swoim gościom płaci dwa tysiące, a ze mnie się śmiał, że chciałem tysiąc. Przepraszam, wydaje mi się, że trzeba płacić ludziom za ich pracę. No to nie jest takie skomplikowane.
Czyli ty wykonywałeś tam swoją pracę?
Tak, wykonywałem tam swoją pracę, jestem publicystą, aktywistą, poetą. Prezentowałem tam swoje wiersze, wykonywałem tam swoją pracę, powinna być godnie opłacona, nie została. Krzysztof Stanowski mnie wykorzystał, dzięki, ale na szczęście też mnie wypromował, więc dzięki temu sobie...
Wydaje mi się, że ty nastałeś nowe życie przez to. Tylko to twoje życie polega na tym, że wszyscy cię znają, ale mam wrażenie, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent niesamowicie hejtuje.
Nie, nie jest to prawda. Być może w internecie tak to wygląda, ale dla mnie...
Znaczy, no ja mówię tylko i wyłącznie o internecie, nie znam twojego życia prywatnego.
Ja czytam w internecie i nawet w internecie to nie jest tak, że dziewięćdziesiąt procent tylko mniej, ale w życiu wszyscy są dla mnie mili, znaczy no nie wszyscy, ale generalnie większość
No kurwa, bo jesteś upośledzony, no kurwa, szkoda by cię było uderzyć, no.
ludzi jest miła na żywo, więc to są jakieś frustracje, które wylewają ludzie w internecie.
Czy cię wyzywać.
Dzięki.
A czemu dzięki?
No już minęły trzy i pół minuty, jak się umawialiśmy.
Ale to masz jakiś wyznaczony limit czasu? Bo to zazwyczaj ja kończę wywiady.
Tak. Tak, mam wyznaczony limit czasu, powyżej pięciu minut jest stuwa. <laughs>
No cóż, a nie zaczęło się nawet robić ciekawie. A chciałem najpierw dać się wypowiedzieć. Następnym razem?